Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w nowej gierce na moim kanale. Już dawno miałem zasiąść do gry Rust, a jakoś dzisiaj o, doszło to do celu po prostu. Raz zakupiony, raz zainstalowany. Zaraz zagadam z chłopakami i zobaczymy, z czym to się je. S P Q R już od dawna w to ciśnie. Rafał coś tam, coś tam zaczął grać. Kopi też go też Rusta dzisiaj kupił, więc pewnie wie tyle co ja. Chociaż on jest bardziej to szybciej obada, wydaje mi się. <laughs> No ale zobaczymy, co się będzie działo. Tak czy siak, pozostawcie łapkę w górę i zobaczymy, co tutaj nam się dzisiaj przydarzy.
Z prawej strony od nas.
No w Gdańsku jestem.
Ale to jest... Tak, ale to jest wiele daleko ode mnie, to stąd.
A tu jakieś pralki były, widziałem.
E, zbieraj je, rozwalaj kamieniem beczki.
Ty, ale tu już ktoś rozwalił chyba. Tu były jakieś pralki, przysięgam.
Dobra. Już zrobiłem ci śpiwór.
Ale ty, a mogę, mogę zmienić tą postać swoją na coś innego niż kobiece?
Nie dasz rady. Nie.
Kobiece?
To jest losowe.
I tak zawsze będę, czy co?
E, będziesz kobietą. Ja jestem murzynem czarnym, a Kapi jest kobietą.
To ja wolę być czarnym murzynem niż kobietą.
Ja wolę być dziewczyną,
Mm.
Nawet wolę być czarnym, czarnym Chińczykiem.
nie chcę się gapić na chłopaka.
<laughs> Nie da rady.
Ty, tu jest jakiś kolektor, mogę to, co mogę zrobić z tym?
Woda to jest do picia.
Tak samo w G T A lepiej mieć dziewczynę niż chłopaka.
Kran. Tam jest gdzieś kranik i z kranika pijesz wodę.
No jest trening.
Pijesz, pi, wyślepki.
Aha, aha. Do fulla napiję się, nie?
Dokładnie. Musimy mieć zawsze pełną wodę, pełną żarcia.
Mam dwieście pięćdziesiąt. Hi, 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 hi. To czyjaś chałupa jest, wiesz? Ty, tam dzik jest. Idź go rozwalić kamieniem?
Zabij go, zabij, zabij, zabij go.
Kamieniem?
Tak? Tylko nie rzucaj go, to leć za nim i uderzaj go.
Ale on mi spieprza. A, dostał!
Długo, musi dwa razy uderzyć, żeby padł na ziemię.
No ja, dwa razy, jak on mi spieprza. Ja nie wiem, gdzie już teraz jest, dobra.
No.
Polowanie na dzika już na samym początku. Podoba mi się.
Pięć, pięć minut i zaraz powiem ci, powiesz, powiem ci, co masz zrobić, żeby się do nas zrespić.
Ale stary, wiesz, jak on nas, on nas ucieka? Dobra, dobra, dobra.
Ja wiem. Dlatego, dlatego my mamy zrobione pompy.
Jebmu. Jebmu, nie trafiłem. Gdzie on jest?
Mamy pompy, mamy ten łuki.
Tu jest dziki dzik. Ty, nie mogę go trafić.
Most co zrobiłem na drugą stronę wody, żeby nie płynął.
Dostał dwa razy i ucieka dalej.
Muszę go zabić.
No muszę, no to robię to. Próbuję przynajmniej. Kurde.
A mnie, a mnie pierdzielony wilk zaatakował.
Ja tu teraz się nie oglądam też, co jest naokoło. Noż ty, chodź tu, ty dziki dziku.
I co jest? You has been banned for the cheating.
Dostałeś bana? <laughs> I za co?
LOL.
Za co dostałeś?
Żartuję.
Kapi.
<laughs> Już się śmiali, kurde.
Dostał. Jest, zabiłem dzika i co teraz?
Od Jarka, że ban.
Walił kamieniem dalej. Pozyskujesz z niego tłuszcz, skórę, płótno, mięso.
Aha.
Zbieraj to drewno.
Tłuszcz zwierzęcy, fragmenty kości, kość,
Tabem
Ale ta
tłuszcz.
słyszałeś?
mapa jest ogromna.
Tak? Na tabie masz na ekwipunku swoim głównym?
Ty, czekajcie, cicho, kury słyszę, nawet widzę.
Ale chmury ładne.
Tak, zabij. No i na kolejny ten
Znowu kamieniem?
To jedzenie.
tłuszcz, kolejny. Tak. Bo nie masz nic innego. My żeśmy teraz...
Cześć, kurko. <laughs>
Pochodnie masz.
My żeśmy tutaj, Bora, po trochu zyskali rzeczy, to żeśmy coś tam porobili, tak? Żeśmy coś odzyskali, żeby coś mieć cokolwiek po rajdzie.
Mam surowa pierś, fragmenty kości, płótno.
Lata...
Kapi.
Co?
Dobry jestem.
osiemset scrap metalu mamy już.
A jelenia też mogę?
Też.
To dzisiaj jestem łowca puszczy. Chodź tu, jeleniu.
Latarka nawet w dzień działa, lol.
Ale jelenia chyba nie dogonię. Jelenie w terenie, ale nie dogonię go chyba. Tam była baza, tu była, jest baza. A drzewo, drzewo też mogę?
Jedną rurkę mamy tylko.
Wszystko kilofem. E, wszystko temy.
No, kamieniem nie da się.
Kilofem kamienie, nie, kamień, kamieniem walisz drzewo, kamieniem walisz y, skały. Skały są okrągłe, są albo szare, szaro z białym, y, żółte z takim brązowym, y, czarne z takim białym.
Ale stary, tu, tu jest pełno budynków wszędzie widzę.
Okrągłe one są takie. No.
Idę na plażę, zajdę. Ty, graficznie to jest fajne, ja ci nie, nie powiem, że to jest brzydkie. Wydawało mi się, że będzie gorsze.
No bo ja grafikę mam zajebistą, jak ja mówiłem, mam tak zajebistą grafikę, że o Boże.
Ja mam na fullu, na fantazji ustawioną.
O to widzisz, to też żeś na fulla ustawił, ja na fulla nie ustawiłem.
No. Ja mam na fulla i mam sześćdziesiąt dwie klatki. Mało? Nie.
No nawet nie wiem, ile mam.
Ja też mam sześćdziesiąt dwie klatki.
Ty, no,
No ale nie laguje.
Ale na fulla nie mam.
kurde, nie mogę kamieni.
Możesz mi po podać swoje ustawienia S P, to będę miał dobrą grafikę i...
Ty, tu jest koleś, śpi.
Yy, otwórz go, otwórz, nie, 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 otwórz go, co ma na
To zabij go.
Zmora.
sobie. Co ma na sobie?
Przesz, przeszukaj. E, jakieś, nie wiem, to jest moje czy jego? Aha, tu jest jego, pusto, nie ma nic.
Po prawej stronie. Nie ma.
Nie ma nic.
To zabij go.
To zabij go.
Mogę go zabić? A po co? Zmo...
Tak, kamieniem w łeb.
Nie chcę zmo...
Tłuszcz, tłuszcz, tłuszcz będziesz miał, kości.
Nie chcę zmora śpi.
Mhm.
Nie chcę śpi. A czemu on tam w ogóle śpi? Chałupy nie ma?
No bo na ziemi. No jak może miał chałupę, znikła.
<laughs> Przyszli emigranty i mu wzięły? Idę, idę tam na tą.
Mhm. Rajdowali go.
A jest tam bezpiecznie na tym, w Gdańsku?
Nie wiem, <laughs> tam idź, może coś ci nie utłucze.
<laughs> No mieszkasz w Gdańsku, to, to mi powiedz, czy jest bezpiecznie.
<laughs> Może.
<laughs>
W porcie.
No idę tam, statki są, żurawie portowe.
Co w tej grze? Co?
No.
Kiedy?
Są, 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 to jest nowa, nowa rzecz.
No jestem. Nowa rzecz to...
Myślałem, że tu się jest jaskiniowcem jakimś.
Jaskinie są, nowe zrobione, głębokie, straszne.
A. To stary pociąg, to ciężarówki widzę.
Port... Tak. Tylko uważaj na, na promieniowanie.
Jakie promieniowanie? S, s, stary Fink mi pisze po prawej.
Będzie ci tak e, harczyło.
Czyli głodny jestem.
E, jak?
Stary Fink, głodny jestem, tak?
Dobrze, to za, umrzesz, to zrespisz się od razu w śpiworze.
Mówisz? Ja tu chcę te chałupy przeszukać.
No poszukaj sobie, dopóki nie umrzesz.
No, fajnie, mi, już mi życzysz śmierci, ty.
Metalowe ostrze mam.
No bo zaraz padniesz, H P będzie ci spadało.
A to muszę coś zjeść, nie? No to przecież mam kurczaka chyba.
Tak. Ale surowego. Od surowego szybciej zginiesz.
Ale ty, już mi się...
<laughs> Zginiesz marnie.
No, surowa pierś z kurczoka.
Zginiesz od tego.
A wieprzowina?
Też zginiesz. Musisz drzewa na, na ten, na, nałupać. Jak drewna nałupiesz, drzewa nałupiesz, to po prawej stronie quick crafting tam masz po prawej stronie, tak?
Dobra, wrzucę.
Ja nie wiem, nie wiem, gdzie jest jeszcze ten drzewo, bo nie widziałem drzewa, ale...
Ci się wyś... Drzewo kamieniem.
A takie, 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 takie co rośnie normalnie?
Tak.
Stare ciężarówki tu są. O, nawet jest wózek widłowy. Ciuf, nie ciufcie, tylko...
Drzewo, drzewo kamieniem na razie, bo masz kamień na początku.
No, idę tam. Dzika widzę kolejnego.
Czyli jak, jak natłuczę, będzie ci po dziesięć pokazywało, żeby podbierać, bo rozwala się.
A te beczki co to są?
W środku są koła zębate, sprężyna, płótno.
Mówisz? Ale ja mam osiem procent hapsa.
No, teraz umrzesz.
Nie da się tych beczek rozwalić. A, da się.
Da. I z nich wypadają woreczki.
No.
Zbierasz takie rzeczy.
Mam linę.
Dokładnie. Lina, sprężyny, takie rzeczy są do ulepszenia, do broni, do robienia różnych przedmiotów.
Ale to jak zginę, to i tak tego nie będę miał, co nie?
Nie. Zrespisz się na śpiworze. Po prawej stronie jak zginiesz, albo inaczej. Weź wciś, weź kliknij F jeden.
Zestaw do szycia.
Masz F jeden? F jeden?
No, no muszę mieć. Nie mam nic pod F jeden.
Ej, a ten miąższ z kaktusa można
F jeden.
O, coś jest.
F, F jeden.
normalnie jeść.
Wpisz kill. K I L L, dwa L.
No wiem.
I Enter.
No padłem.
Teraz ci
G G.
W P.
się pojawi śpiwór po prawej stronie.
Obudź się w śpiworze.
Dokładnie.
Dobra. To tam się obudzę już u was.
Tak.
Jestem.
W śpiworze?
Kak miąższ z kaktusa można normalnie jeść, nie?
Są drzwi?
No, dwoje drzwi są. Jest.
No bo dopiero co założyłem je.
Ty to mam to hasło wpisać, co mówiłeś?
Teraz tak. Tak, dwadzieścia dziewięć, literka E. Nie, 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 nie.
Eee.
Literka E na drzwi.
No.
Na ten zamek, na ten zamek literkę E przytrzymujesz i tą kłódkę otwartą kliknij.
Dobra.
Literką E przytrzymujesz i kłódkę tym myszką namierzasz.
No. Dobra. <laughs> Hehehe, siemano. Ty, co ty masz stop na plecach?
To jest...
<laughs> Kaszczałka do góry. <laughs>
To jest ten pancerz taki prowizoryczny, wiesz?
Stary, ile tu drzwi? Co tu pisze?
Ten, słyszysz?
No.
Masz żarcie zjedz.
Jakie? Gdzie?
Zjedz sobie to żarcie, na ziemię wrzuciłem. Muszę je zjeść, bo masz mało, mało żarcia na sobie.
No. To muszę dać na...
Teraz tak, ja ci zrobię od razu...
Ale czekaj, ja mam to... A, zjedz, dobra.
Słyszysz? Zrobię ci od razu ten, siekierę i kilof.
No i pójdę dymać, pracować.
Poczekaj, młotek, papier zrobię jeden.
Rozpaliłem ognisko! Rozpaliłem ognisko.
Nie wchodź, nie, nie wchodź, nie, bo cię ten poparzę.
Co ty? Komfort stary miałem fajnie. Cieplutko. <laughs> Stop na plecach.
Trzymaj to od razu.
<laughs>
Teraz tak, weź mapę. Na dole w pasku pod tym, pod tymi rzeczami, gdzie masz swoje, masz te, te, te miejsca, gdzie masz ten kamień, prawda?
No.
Tam wkaż sobie mapę.
No mam na trójce.
Dobra, a pod postacią twoją są...
Ale na M też mam mapę.
Dokładnie, ale wiesz, no to klikasz wtedy, ty dostajesz sobie mapę. Da radę broń zrobić, czy nie?
Ja chcę iść kogoś ten, polować już. Here now. Teraz raz, dwa. Tu jakieś skrzynki. Tu kolejne ognisko.
Jezu, ile na taki karabin powtarzalny potrzeba rzeczy.
No ja wiem.
Metalowa rura, metalowa sprężyna.
Właśnie, po pokaż mi, jak się jaki crafting robi.
Tap. U góry masz nad tym, nad postacią...
Ty, Malczykosa, mo mogę, mogę mu kamieniem?
Nie, nie, słyszysz?
A coś on tu ma?
Masz, weź, weź wciśnij taba.
On ma pusty zbiornik na gaz. Fragmenty kości, malinę, a spodnie?
Nie, to... Tak, to tam. Spodu muszę ci zrobić, za chwilę, poczekaj.
A ja bym mu wziął. Malczykos, będziesz zły?
No to ci zrobię, nie tam nie rozbieraj go. <laughs> Słyszysz?
<laughs> Ty, ale strzykawkę ma.
Weź, weź taba, tab, taba wciśnij.
Malczykos, narkomanie.
Słyszysz?
No, tak, trzyma, no.
Tab wciśnij. U góry masz crafting, wciśnij na ten crafting.
Okej.
I teraz z boku masz building, co, po, co możesz zrobić z czego.
Wow!
I klikają sobie itemy, clothing, to jest ubrania, tools, narzędzia, medical, weapons, ammo, wszystko.
S P. A do każdych drzwi potrzebny mi jest oddzielny klucz?
No ja chcę spodnie na przykład sobie zrobić.
No to ja ci zaraz zrobię, bo tu potrzebujesz płótna.
S P.
Słucham.
Mhm.
Do każdych drzwi muszę mieć oddzielny kluczyk?
Do takich zwykłych tak. Do ten.
Wilczy kaptur.
Bo mam trzy klucze już się zrobiłem.
Ale, ale jeśli będziesz miał ten, będziesz miał elektroniczny, to nie potrzebujesz.
No bo trzymam trzy klucze ze sobą właśnie do swoich drzwi.
Jest tego trochę, nie?
Mhm.
A co jak zgubię klucz, to jak wejdę do
Ty nie mów, że mogę sobie
Nie wejdziesz.
siebie do domu?
nawet Carlosa Santanę zaśpiewać tutaj. Gitarę sobie mogę stworzyć.
To lipnie.
Tak, bo masz, możesz mieć ten, jak to się nazywa?
Jaka broń!
No, ale patrz jakie wymogi. Co potrzebujesz do tego?
Nie, tam się nie znam. Ja chcę sikierkę i ciuchy i, i idę zwiedzać.
Płótno, o kurczę.
Taki, taki jest plan.
Skórzane. Muszę się zrobić skórzane, bo inaczej nie dojdzie.
I co, muszę mieć plecak albo coś, żeby więcej rzeczy zmieścić?
Nie.
To mogę mieścić ile wejdzie, tak?
Tyle, co masz w miejscu w ekwipunku.
<laughs> Malczykos. Za dużo żeście, za, za dobra impreza wczoraj była, co? S P?
Dobra, Bora, gdzie jesteś?
No, Malczykosa. <laughs>
E, trzymaj siekierę. Kilof.
O, a po...
Pompkę.
Po co? A!
Młotek.
Wow! A ja już nie mam slotów.
<clears throat> Na dole, na dole pod y, tym. Pod tym, tym.
Czym, czym?
Mów. Daj, no, wyrzuć pompę na chwilę.
A jak mam to zrobić? Chyba wyrzuciłem. Tak?
Tak.
A jak mam tą mapę wyrzucić?
Ma z powrotem. Słuchaj. Tab wciskasz i na dole, na samym dole, tam gdzie był kamień, są sloty, tam gdzie wkładasz się tak, łuk, pompa, siekiera, kilof, młotek, plan budowy.
Dobra, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Pochodnia mi jest też niepotrzebna.
Plan... Nie.
No, dobra.
Podstawowe rzeczy.
Okej.
Masz rzeczy teraz, czapa.
No.
I teraz tak, tab wciskasz, pod postacią są ten sześć slotów. Tam wkładasz sobie czapkę, bluzę, spodnie, buty, yy, pancerz, takie rzeczy.
Dobra. To ja potrzebuję spodnie Hirnau. Masz?
No to ja robię, to nie, nie, bo to jest czasowe.
Aha.
To jest trzydzieści sekund, zależy na co, na ten, na bolta, na snajperę jest dokładnie trzy minuty. Masz teraz ten bandatę, też wkleisz sobie ten. Na te slota pod, pod postacią.
O.
I zaraz teraz taba wciśnij.
To mi się podoba. No.
<laughs>
<laughs> Nie chcę na pewno mieć żadnych tych. Tędy nie przechodzić. Stop. <laughs>
Trzymaj amunicję.
Nie parkować na barkach.
To, to są kewlary jedyne, chyba. To będziesz...
O, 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 ja mam, ja mam przeładować.
Wyszczel ten pocisk. Wyszczel, wyszczel, wyszczel ten pocisk. Strzel. R K.
Uż.
Kto do mnie już strzela?
R. Teraz masz ten, ten czerwony pocisk. Lepszy jest. Wciśnij literkę F. F Felicja.
Ej, po co jest koło zębate?
O.
I F-ką wyłączasz. To jest w nocy, jak będziesz latał.
S P.
Mogę Malczykos,
Słucham.
Koło, koło zębate.
Malczykosowi zrobić ten kolczyka?
Koło zębate jest potrzebne do broni, do no, różnych rzeczy.
Bo zebrałem dwa.
Nie.
Tak, zbieraj, zbieraj te rzeczy.
Malczykos, wiesz, ja tylko jaja robię, nie? <laughs> Chociaż nigdy nie wiadomo, co mi do łba strzeli.
E, trzymaj rzeczy. Mówię, na tyle co mi starczyło płótno, bo płótno trzeba zbierać.
No, dobra, już spodnie mam, to jest dobrze. O! Nawet nie widać, że jestem kobietą i to mi pasuje.
Jeszcze buty. Jeszcze buty będą i plan budowy.
A plan budowy po co mi?
Plan budowy do budowania to jest. Jak będziesz leciał, a niedźwiedzia spotkasz na drodze, to mu nie uciekniesz. Musisz stawić sobie tę konstrukcyjną ten, platformę, żeby do góry ci nie ubił.
Co, poka pokażę mu plan budowy, to on ten się podda.
Nie, ty musisz, buty masz na dole.
I teraz jeszcze ten plan budowy ci dam i...
Ale ty i teraz tak, wipe tu jest co miesiąc, tak?
Tak.
Jakiś boom słyszę.
To kapie jeszcze lat do czegoś.
Nie, ja biję drewno.
Ty, co miesiąc jest wipe i za miesiąc się odrodzę, to już nie będę kobietą, tak?
Będziesz kobietą, ale nie będzie miał bazy.
Czemu?
Ale to wybiera losowo i na całą grę już jesteś postacią to?
Słyszysz? Tak. Tak.
Nawet
To ja nie chcę, to, ty to mogę
Bora.
kartki tak.
teraz zresetować grę?
Nie da, nic nie zrobi, bo to jest Steam, y, według Steama ci automatycznie daje.
Yy.
A jak mam sprawdzić, co to są za ma mapa?
No zobacz, patrz.
Ej, te plany budowy.
Zobacz.
<laughs> Ty, te plany budowy, jak mam to sprawdzić, co to jest?
I na...
Plan budowy to jest do budowania.
No ale to jak mam to wykorzystać, jak mam to zrobić?
Ja ci się, słuchaj, chodź.
No idę.
Na zewnątrz, na zewnątrz pójdziemy. Na zewnątrz.
Tyn, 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 tyn. Co tu bimber robicie?
A ja mi się podoba, że jestem dziewczyną.
Ty, oni, bim, oni tu bimber robią.
Dla mnie to nie problem.
Prze, przetapiam ten, rudę metalu.
Mhm. Będę musiał to wycinać.
Nagrywasz?
<laughs>
No ale nie mówiłeś, no to...
To otwieraj ty, no.
<clears throat> No to bez znaczenia, Bora, patrz, bez znaczenia.
Ja to wytnę. Ale to otwieraj ty, przynajmniej ty naciskasz, to nie widać, nie? Jak ja nagrywam. O to chodzi.
Yy, hasło jest to, co w H jeden Z jeden, tylko że cyf cyfrowe.
Dobra, dobra, dobra.
A widzisz? Wychodź.
Wow, woda. Co wy tu macie?
Ogródek.
M- marihuana medyczna?
Chodzę ci do kapy postawił. Masz plan, masz plan budowy postawiony na dole?
Gdzie jest kapi?
Na tym pasku?
Nie.
Plan budowy do tego, patrz.
Ale jak mam to zrobić? Daję plan budowy na pasek.
Kliknij tak. Weź plan budowy w rękę.
Aha, aha, dobra, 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 dobra.
Dawno nocy nie było. W ogóle nie było.
Klikasz lewym klawiszem, klikasz i masz...
No, no, ale to wtedy, wtedy to wykorzystam, tak?
Nie, plan budowy jest przez cały czas. Przez cały czas, aż nie zginiesz. Tylko potrzebujesz do tego materiałów, drzewa i kamienia.
No ale to ja nie mam przy sobie drzewa ani kamienia.
Trzeba zbierać.
Siekiera. Zobacz.
Gdzie ty jesteś?
A jak mam, jak mam teraz z tego wyjść? Jak mam to schować?
Gdzie ty?
Dobra, dobra.
Normalnie, przesuwasz tam na, na siekierę.
Sikierka.
Siekierą zwierzyna oprawiasz i drzewo robisz.
No, mam drzewo, dobra.
Po trzydzieści, prawda?
No.
Teraz zbierasz sobie tak do tysiąca.
Ile?
Do tysiąca.
Ile?
Szybko się zbiera przecież. Po trzydzieści się dostaje, czy tam po więcej.
No czekaj. A da się drzewo całe, żeby zrąbać?
Tak.
No, że zniknie.
Aha. No i ile mam? sześćset dwadzieścia siedem. E, faktycznie.
To jest serwer gdzie po trzydzieści, bo są serwery, gdzie są skapli był, jedno uderzenie dziesięć tysięcy.
Aha, to jest głupie.
No to jest szybki taki,
Do budowania.
A siekiera ci się skończy?
ta, nie, P V P, e, tak, traci się.
Da się skończyć? Dobra.
Szybkie budowanie, zbieranie i tak dalej.
Tak, drzewo potrzebuje, drzewo potrzebuje do rozbudowy, do palenia w piecach, żeby przepalać metale, e, żeby metal przetopić.
Mam tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery.
No dokładnie, chodź teraz za mną.
No czekaj, ja chcę jeszcze kamy, kamyczki.
No tak, kilof, nie, zostaw, zostaw, ten, ten kamień zostaw, chodź.
Liście obok mojej wieży?
Aha, dobra, dobra.
Dlatego ci pokazuję, mówię, chodź za mną.
No idę, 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 idę.
Liście obok wieży.
Ja wiem.
Grafika jest ładna, nie? Podoba mi się.
Bora, patrz, między tymi, ja wiem, ale chodź zobaczyć.
Tam beczki były.
Między tymi kamieniami są takie kamienie, patrz.
Aha.
Te kamienie. I te kamienie łupiemy, różnice kolorów kamienie.
Dobra. Ruda siarki, metalu.
sześćdziesiąt dwa kamienia. Tak, yy, weź ciśnij C T R L sobie, lewy, żeby kucnąć.
No.
Bo potem nie trafisz w kamień. Jak go skujesz, nie trafisz później w kamień.
Dobra.
I kujesz, masz tak, rude siarki, rude kamienia, yy, ruda metalu.
Kamienie, no. Dobra.
To wszystko jest potrzebne do pieca, żeby przypalić później na scrap metale czy na coś innego. Kamień jest potrzebny do ulepszania ze konstrukcyjnego drewna na kamienne ściany. Potem jak przepalasz rudę metalu, uzyskujesz scrap metale. Za pomocą młotka ulepszasz ją do stalowych ścian, a na samym końcu masz haku metal, możesz ulepszyć to sobie do y, ten pancernych drzwi, pancernych ścian, pancernych drzwi, takie rzeczy robić.
Ej, jakąś zrobiłem coś betonowe, coś tam, coś tam. Drewniana skrzynia zaznaczyłem na jeden. Co to, to znaczy?
Nie, nie, bo to w, w, zrobię ci skrzynię.
To jak mam z tego wyjść?
Kliknąć na ten tab, crafting i lewa strona na dole crafting pisze Q coś tam i tam klikasz na to.
No. Cancel, tak? Dobra.
No żeby anulować.
Aha. Kaktus tu jest.
B.
Kusza. Bora, masz łuk, chodź, gdzie jesteś?
To ty? No tu, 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 tu. To ja cię z daleka mogę kogoś zabić, bo nawet ci nie rozpoznasz, do ty.
Trzymaj ten, to.
A mam strzelbę przecież.
Na zwierzęny dobry łuk.
No.
A po co mi młotek?
Do ulepszania.
Czego? Aha, dobra, okej.
A, a, ja mam, a ja mam to, patrz.
Ale muszę dać ten y, strzały na łuk, czy... Aha, nie.
Normalnie na dole we ten pasek.
Tylko łuk wystarczy mi.
Tak.
Dobra.
Zobacz. Łuk jest lepszy, bo szybszy.
Uuu.
A patrz, co ja mam.
Ten zawsze ma kuszę. Ten to zawsze z kuszą goni.
Do niego, do niego lunetę można doczepić.
Tu jakaś wieża, kto tam jest na tej wieży?
Coś słychać?
Kapi.
<laughs> Kopi. Tyś to wybudował, Kopi?
No.
Wow. <laughs>
Co za
Ktoś ci coś zdupił. <laughs> Ja też mogę? Ja też mogę?
Tak.
Walcz się.
A ja nie trafiam.
E, trafia się, bo ulepszy do drewna już.
Hehe, chamy. Trafiło, ale nic nie zabrało.
Dobra. Bo ja już mam tylko cztery strzały. Ty, dobra, ja się idę wybrać na przejażdżkę gdzieś po mapie.
E, wodą, wodą uzupełnij.
Pude, pudeł się nie da. Jak mam uzupełnić wodę?
Tu. Kucasz, z rzek pijesz i z takich zamkniętych akwenów.
No. Aha. A żarcie to muszę ognisko.
E, żarcie, ognisko i przy, upoluj zwierzynę. Aha. Masz drzewo przy sobie? Masz.
Mam. Pokaż mi, jak zrobić jeszcze ognisko.
I teraz tak.
A jest tu noc?
Nie, nie o to, nie o to, jest noc, słuchaj, patrz. Przykładowo niedźwiedź, patrz, niedźwiedź biegnie, musi zrobić ta, takie coś.
O kurde. No.
Czemu? Wybierasz na to i z tej pozycji on ci nic nie zrobi z góry.
Wskoczę.
Na ziemi cię zatłucze. Wilk i ten, i niedźwiedź.
No dobra, aha, dobra, okej, okej. Dobra. To ja idę se na eskapadę.
Plan budowy, weź sobie, weź sobie plan, plan budowy pierw.
Mam.
Zrób sobie plan budowy, musisz w czasie biegu zrobić sobie platformę. Plan budowy, nie się da.
No. No. I nacisnąć to?
Na prawy klawisz myszy
No.
i masz wybór fundamentu. Fundament masz kwadratowy albo fundament trójkątny.
No.
Bierz na kwadratowy fundament, klikasz na niego.
Fundament.
Kwadratowy. Myszą tam obracasz prawy klawisz myszy i obracasz sobie jak chcesz to.
Czekaj, czekaj. Mam fundament.
Masz fundament, byś
Fund trójkątny fundament i schody. No mam, no.
kwadratowy. Kliknij na kwadratowy, kwadratowy fundament.
No.
O, dokładnie.
No jak ja teraz na to wskoczę?
Z rozbiegu ze shiftem.
Ja to mogę postawić jeszcze wyżej.
Tak, wiem.
A jak to się ściąga?
Tego się nie ściąga, to zostaje. Możesz to zniszczyć jedynie.
Jak chcesz, że moja pochodnia się zniszczyła?
Aha. A to się da tak przenieść? Da się, dobra. Co ten robi? Ten se już zaczyna. Nie. Idę stąd, idę stąd. <laughs> Ten już jakąś rozgwiazdę mi tu buduje na plaży.
Stary. Je, księżyc! Fajnie to wygląda. Ty, a z siekierki mogę uciupać zwierzaka jakiegoś albo coś? S P?
Tak, i wszystkie zwierzęta, które nie mają pazur.
A jak ktoś ma pazury, to co?
Cię zabiję.
Jak to ładnie wygląda!
No chyba nie.
Stary, ja mam ustawiony na full, nie na fantastic grafikę.
Bora masz.
Bombastic, fantastic. Co to jest? Ja się w jednej chałupie z tobą po ciemku nie zamykam.
A dobra, słuchaj, słuchaj mnie.
Ja idę patrzeć na księżyc.
Słyszysz, weź tab wciśnij, na tabie, na tabie byś miał ognisko po prawej stronie. Weź to ognisko zrób. Tam też masz strzały.
Nie mam nic, żadnego ogniska.
Wszystkie...
A jest, dobra.
Masz drzew... No, ognisko klikasz raz. Podświetla ci się, że jest jedno, zaraz ci się zrobi. I żeby ognisko postawić, to zamiast łuku, to w to miejsce kładziesz ognisko i ognisko stawiaj gdzie chcesz.
Okej.
Ej, pochodnia mi się zniszczyła, jest tak ciemno.
Okay. Ale piękny księżyc. Ale to na dzisiaj dość.
No, zarąbiste.
Naprawdę to świetnie wygląda.
Ty, a jak ziemia świeci od księżyca, co nie?
No.
Tutaj, tutaj ta ziemia, ze względu, że to jest lekko nawodniona, ale to tak, no perfekt.
Ślicznie to wygląda.
No ja wiem.